Siemaneczko ludziska. Dziękuję wam z całego serca za sto dwadzieścia trzy subskrypcje na kanale kojarzonym głównie z Imagine o Jungkooku i Jiminie. Jak widzicie, dzisiaj pojawiło się coś nowego, czyli Crack B T S. Hip hip hura. Dziękuję za ten entuzjazm i lecimy do kraka. Zacznijmy może od pokazania wam najcudowniejszych chłopaków na świecie, czyli rodziny Bangtanów. Więc zacznijmy od głowy rodziny, czyli Kim Namjoona. Ojca jednego syna. Jest liderem tej całej grupy gangsterów i przez to nigdy nie jest ruszyli na żadną akcję, ale mniejsza. Nie jest najstarszy. Ale zachowuje się jak ty facet, czego nie dotkie do rozwala. Przez co musi chodzić w domu owinięty pianką lub folią bąbelkową, albo najlepiej, żeby nie dotykał niczego. Teraz czas na kobietę, która urodziła te wszystkie bachory co do jednego. Czyli Kim Seokjin. Odziedziczyła swoje nazwisko po swoim mężu. Jest najstarsza z całej tej bandy Bad Bangtanów. Ma jedno dziecko ze wcześniej wspomnianym Namjoonem oraz trójkę dzieci z innych małżeństw, a z ostatnim bachorem zaszła w ciążę ze swoim kochankiem, aby pięćset plus się zgadzało. Ale to jest historia na inny odcinek. Okej, jak mamy tych ludzi, co stworzyli te dzieci, to czas przyszedł na nie. Zaczniemy najpierw od najstarszego gamonia, czyli Min Yoongiego. Jest to kotek o kolorze białym i o dużych oczkach. Kocha spać, jeść i denerwować swoich braci. Jest dla nich Yangiem, przez co naśladują jego zachowanie. Gdy rapuje, to mój zraszacz ogrodowy za nim nie nadąża, przez co leży już dawno w śmietniku. X D D D D D uśmiechnięta buźka. Przyszedł czas na jazdę konno. Nie no, a tak serio czas teraz na nadziejkę. Lub tak zwaną żnadzieję. Nie mogę za dużo o nim powiedzieć, bo jest świrnięty i by za długo zeszło. Trzeba się ruszać, bo nie zdążę przedstawić wam reszty tych niedorozwiniętych bangtanów.
Więc następny w kolejce jest ich pies Park Jimin. Jin nie traktuje go jak człowieka, ponieważ chodzi cały czas w stroju psa, dlatego został ich pupilem, a nie dzieckiem. Kim Taehyung to dziecko Jina i Namjoona. Jest jednym z najmłodszych dzieci, ale nie jest najmłodsze. Został on przysłany z kosmosu, przez co mogłoby się wydawać, że jest idealny, ale tak nie jest. Jego głos nie pasuje do jego uroczej osoby. Słuchajcie.
Waiting for you, Anpanman. Waiting for you, Anpanman.
I oto on, nasz Golden Maknae, Jeon Jungkook. Nie ma za dużo tu do mówienia, jest po prostu taki, jaki powinien być prawdziwy mężczyzna. I to koniec moich wypocin. Mam nadzieję, że podoba się taki film i będzie dobrze przyjęty przez was. Jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie kciuka do góry. A następny krak pojawi się tak szybko jak ja przy lodówce. Można by było ze mnie zrobić samochód wyścigowy. Buźka mrugająca okiem. Do zobaczenia, ludziska.